Yy, właśnie, chciałam się zapytać, siema D J. Co sądzicie na temat mojej tapety? Jak wam się podoba moja tapeta? <laughs> Mega cool, wspaniała. Najgłośniejsze afery Nintendo. Skurik! Dobra, oglądamy to, widzowie. Oglądamy to, proszę państwa.
Każdy z nas kojarzy wielkie N i można ich kochać albo nienawidzić.
Dzień dobry, dziesięć minut, wielkie afery Nintendo. Ja chyba słyszałam, że kiedyś pozwali jakieś dziecko za coś. Ale w sumie to nie znam jakichś wielkich dram.
Każdy z nas kojarzy wielkie N i można ich kochać albo nienawidzić. Nie można jednak firmie z Kyoto odebrać tego, że praktycznie samodzielnie wraz ze swoim N E S-em uratowały gaming w czasie jego największego kryzysu i wyznaczyły w pewien sposób nowy standard gier. Można im oddać naprawdę wiele dobrego, ale nie da się ukryć faktu, że japońska firma jest uważana za jedną z najbardziej chciwych korporacji gamingowych, jakie istnieją. No, teraz może ich dogonić jedynie Sony. Firma jest znana z bardzo dużej ilości antykonsumenckich praktyk, które tylko i wyłącznie denerwują graczy. A z racji, że ostatnio miała miejsce premiera Nintendo Switcha dwa, postanowiłem przygotować dla was
Ej, a ten Nintendo Switch dwa to ponoć jest chujowy strasznie. Ja nie wiem. Miało być tak świetnie, a wyszło jak zawsze.
listę właśnie z najgłośniejszymi aferami Nintendo. Więc cześć, ja jestem Skurik i dzisiaj właśnie przyjrzymy się serii dziwnych i kontrowersyjnych decyzji japońskiego giganta. Zapraszam! Listę zaczniemy od w miarę nowego tematu, a mianowicie od Game Key Cardów, jak i samych nowych kartridży. Nintendo po pokazie Switcha dwa zaprezentowało nowy typ kartridży, na których nie znajdziemy zainstalowanej gry, a jedynie aktywator, dzięki któremu dostaniemy możliwość pobrania całej gry przez internet.
Oho.
Firma przedstawiła to w tak niejasny sposób, że wokół tego narodziły się mity, że keycardów nie będzie dało się odsprzedać czy pożyczyć. Plotki te zostały dość szybko zdementowane, ale niesmak wśród fanów wersji pudełkowych pozostał, bo jak się okazało, spora część
Mhm. Czyli w sumie miał być problem, ale nie ma problem.
gier, które zostaną przeportowane na Switcha dwa, będą wydane tylko i wyłącznie na keycardach z powodu niższych kosztów produkcji. Z racji, że kartridże z grami na nową konsolę Nintendo są znacznie szybsze od swoich poprzedników, ich koszt produkcji wzrósł. Dlatego też firma stwierdziła, że gry w wersji pudełkowej będą droższe niż te cyfrowe. Cała sytuacja jest dość nieprzyjemna
Ej, kurde, ale wydaje mi się, że chyba Xbox ma, miał najbardziej coś takiego, bo na Xboxie zawsze było tak, że wkładałeś płytę, nie? I ci się gra pobierała w stu procentach z internetu. Tam nie było żadnego kopio-, y, kopiowania z dysku, nie? Pamiętam, jak pierwszy raz kupiłam P S cztery. Zaczęłam, włożyłam dysk i zaczęłam pobierać moją pierwszą grę w życiu. Jakie to kurwa było szybkie. Jak normalnie tam cała gra się z dysku kopiuje, a tylko aktualizację z neta pobierasz. Problem występował, kiedy pobierałeś Cyberpunka, bo tam kopiowanie z dysku czterdzieści giga i pięćdziesiąt giga aktualizacji Ale w- większość gier dało się po prostu skopiować z dysku, znaczy dalej się da, i kliknąć graj teraz bez aktualizacji. Na Xboxie nie było nigdy czegoś takiego i rozumiem, że na Nintendo jest teraz podobnie jak na Xboxie.
Jedna dla kolekcjonerów oraz zwykłych graczy, którzy wolą kupować pudełka z grami zamiast korzystać z elektronicznych sklepów. A jak dobrze wiemy, gry Nintendo szybko nie schodzą z ceny i dalej ich flagowe tytuły potrafią
O Jezu, mam wrażenie, że... Znaczy mam wrażenie, tak na serio jest, że jeżeli jesteś kolekcjonerem gier, to gry na Nintendo to jest największe gówno, jakie istnieje w kwestii cenowej. Ja mam jedną grę na Nintendo. Na Nintendo GameCube'a. Czekaj, ja mam nawet obok ją. Na Nintendo GameCube'a mam Residenta Evil. I wiecie, ile ta gra kosztowała? sto złotych. sto złotych to kosztowało. Znaczy to akurat Resident i tak dalej, i tak dalej, one trzymają cenę, ale nieważne na jaką grę nie spojrzycie na Nintendo, to one zawsze są drogie. Nieważne kiedy one wychodziły, one zawsze są drogie.
kosztować tyle, co na ich premierę, a teraz będą jeszcze droższe. Biorąc to wszystko pod uwagę, fani firmy zaczynają podejrzewać, że Nintendo powoli zaczyna rezygnować z fizycznych wydań wersji gier i przechodzi na cyfrową dystrybucję. Na rozwój tej sytuacji będziemy pewnie musieli jeszcze trochę poczekać, bo sprawa jest dość świeża i zobaczymy, jak sytuacja z keycardami oraz wersjami pudełkowymi potoczy się dalej.
Ej, teraz tak bardzo... <laughs> Siema, Skurik. <laughs> Teraz tak bardzo narzekamy na to, że gry fizyczne są usuwane i tak dalej, y, że będą teraz gry cyfrowe. Ale tak naprawdę to my wchodzimy w przyszłość, rozumiecie? Wchodzimy w przyszłość. Za kilka lat będziemy mieli w to wyjeba- wyjebane, bo zrozumiemy, że wchodzimy w cyberpunk.
Zostajmy jeszcze na chwilę przy Switchu, bo pomimo, że dopiero co była jego premiera, to już wcześniej pojawiło się zamieszanie związane z tą konsolą, a bardziej z aktualizacją umowy licencyjnej. Od maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku Nintendo zastrzega sobie prawo do zdalnego unieruchomienia konsoli, gdy zostanie wykryte nieautoryzowane oprogramowanie, modyfikowanie urządzenia albo piractwo. Nie ma co się dziwić, że wśród graczy wywołało to niemałe poruszenie, że
Z, z tego, co dobrze wiem, to kradzież do pięciuset złotych to nie kradzież, więc piracimy gry... In- Co?
jak to firma może mi zablokować kupione przeze mnie urządzenie? Budzi to niemałe obawy, że pewnego dnia może
Do oś- nie od osiemset? Ja nie pamiętam.
się obudzić z kawałkiem elektrośmiecia, z którym nie da się nic zrobić, bo dostało bana. Choć my, gracze z Europy,
Poczekaj, poczekaj, bo się trochę nie skupiłam na tym, co mówi. Czy chodzi o to, że możesz dostać bana na całą konsolę i, i nie działa ci konsola? Jak przechodziliśmy z metalowego pieniądza na papierowe, to też wszyscy płakali, a po chuj komu srebro, złoto do płacenia w sklepie.
No tak samo jak ludzie niektórzy płac-, y, płaczą, że dzisiaj Linkin Park na Openerze, Jezu, ja miałam jechać, ale nie, nie jadę jednak. Y, co ja chciałam powiedzieć? Że ludzie niektórzy pła-, płaczą, że kurwa na chuj im konto bankowe, jak mogą mieć w gotówce. No to jest wygoda tak naprawdę. No oczywiście, że jak masz gotówkę, to jesteś bezpieczniejszy, ale no, no na takim samym poziomie to jest, nie?
Jesteśmy poniekąd bezpieczni przed czymś takim, bo prawo Unii Europejskiej chroni nas przed tego rodzaju zapisami. Niestety jest to poniekąd znak obecnych czasów, że nawet jeżeli coś kupujemy, nie zawsze oznacza, że posiadamy to na własność i możemy zrobić z tym, co nam się żywnie podoba. Już obecnie przecież na Steamie czy innych serwisach oprócz polskiego Goga nie kupujemy gier, a jedynie licencje do nich. Dlatego też powstają takie inicjatywy jak Stop Killing Games. Ale my tu
Bezpieczniejszy, z banku nie ukradną. Nie byłabym taka pewna.
nie jesteśmy gadać o takich poważnych rzeczach. Wszyscy przyszliśmy pośmiać się z wielkiej korporacji. <laughs> Jeszcze tak trzynaście czternaście lat temu twórcy na YouTubie mieli dość spory problem z grami Nintendo. Firma przez pewien czas na mocy praw autorskich postanowiła usuwać wszystkie filmy, które były związane z ich produkcjami. Jednak w miarę
Oho, to dobrze, że oglądamy ten film teraz, bo czterdzieści sześć minut, kurde. Za dwie godziny ten film zostanie skasowany przez Nintendo, widzowie.
szybko się z tego genialnego pomysłu wycofali. Ale za to wpadli na jeszcze jeden, bardziej genialny pomysł.
A jednak nie. Kasa tak.
Jakbyście byli wielomilionową korporacją, która wypuszcza gry oraz konsole, to czy nie pomyślelibyście, że filmy na YouTubie zwyczajnie kradną wasz dorobek? Przecież ktoś zamiast kupić waszą grę, może obejrzeć materiał o niej. Przez to twórca filmu dostanie pieniądze, które mogły trafić do was. Tak musiał chyba ktoś pomyśleć z Nintendo, bo w dwa tysiące czternastym roku został stworzony Nintendo Creators Program, w którym twórcy współpracujący z Nintendo mogli bez problemu udostępniać filmy związane z ich grami. Haczyk był taki, że Wielkie M żądało aż czterdzieści procent dochodu z filmów, które były o ich produkcjach.
Dobra, to i tak, to i tak mniej niż bierze kurwa Twitch, nie?
Jeżeli to brzmi dla was absurdalnie, to dodam tylko, że kanały poświęcone jedynie marce Czerwonego Hydraulika musiały oddawać trzydzieści procent dochodów z całego kanału.
Adelar.
Chyba nie muszę mówić, że cały program spotkał się z ogromną niechęcią ze strony twórców i był dość mocno przez nich krytykowany. Ostatecznie po czterech latach, a dokładnie w dwa tysiące osiemnastym roku, N C P zostało zamknięte i zamiast tego firma wypuściła wytyczne, którymi twórcy muszą się kierować podczas wypuszczenia swoich filmów. Jednak Nintendo dalej rościł sobie prawo do usunięcia materiałów na mocy praw autorskich, jeżeli tylko nie zgadza się z ich wytycznymi. Jak dobrze wiemy, Nintendo dość mocno dba o swoje marki i nie licząc niektórych wyjątków, trudno znaleźć, żeby firma użyczyła komuś wizerunku Mario czy Linka.
O! Najlepsze Pokemony!
Szczególnie uwzięła się ona na wszelkiego rodzaju mody oraz fanowskie projekty gier, luźno opartych na
Nie, poczekaj! Największy, największą dramę, jaką znam z Nintendo, to z Palworldem. O, grałam Fire Redy, Fire Redy grałam. I w Yellowy trochę grałam. I no ja grałam w te pierwsze generacje głównie.
markach powiązanych z Nintendo. W kwietniu zeszłego roku sieć obiegła informacja,
I mody do Garry's Moda to też było coś, no.
że z warsztatu Steam Garry's Moda mają zniknąć wszystkie treści powiązane z markami Nintendo. Tak samo zresztą firma Czerwonego Wąsacza skasowała parę fanowskich projektów, jak Pokémon Uranium, Super Mario sześćdziesiąt cztery przeniesiony na Unity oraz fanowski remake Metroida dwa. A takich mniejszych czy większych projektów, co zostało usunięte, jest jeszcze więcej. Firma bardzo nie lubi, jak ktoś korzysta z ich dóbr intelektualnych, nawet jeżeli są to inicjatywy zrobione czysto przez zajawkę fanów do swoich ulubionych marek. Jest przecież nawet mem, który mocno naśmiewa się z tego, że Japończycy co chwilę rzucają pozwy na lewo i prawo, gdzie na obrazku dziecko z Wenezueli dostaje pozew na dwieście milionów dolarów za stworzenie tekturowej kopii Game Boya. W sumie dziwne, że Nintendo jeszcze nie pozywa cosplayerów za przebieranie się za
Ej, poczekajcie, bo ja mam taką, taką jedną rzecz. Wait. Ej, myślicie, że mnie pozwą? Kurwa, no i chuj ze mną. Się żegnamy. Patrzcie, patrzcie, wait. Normalnie... Oj, bateria jest słaba, chwila. Ja wam pokażę. Kurwa, bateria jest słaba. Kurwa! Działaj! Po chińsku włączyłam. Nie, czemu po chińsku włączyłam? Ingl- Dobra, zepsuło się. No baterię? Kurde, człowieku, to się ładuje.
Boya. W sumie dziwne, że Nintendo jeszcze nie pozywa cosplayerów za przebieranie się za ich postacie. Jak już w sumie wspomniałem o zamykaniu projektów, które są powiązane czy inspirowane postaciami lub markami Wielkiego N, to nie mógłbym przypomnieć wszystkim
<laughs> Człowieku, to znaczy to jest ta bateria, ale rozumiesz. Taką ładowaną baterię, no. Że o, widzisz?
o aferze związanej z Palworldem. Tak dla przypomnienia, Palworld to wydany w styczniu zeszłego roku survival z drobnym twistem, a mianowicie w grze występują stworzenia, które łudząco przypominają Pokemony. W sumie od dnia premiery gra została okrzyknięta kopią Pokemonów z pistoletami. Nic dziwnego, że ludzie zaczęli dość szybko spekulować, kiedy Nintendo wystosuje
Jej. Kurde, dziwnie się patrzy na Pokemony, które z- działają tak wolno.
odpowiednie pismo do Pocket Pair z pozwem za inspirację Pokemonami. Ale przez długi czas była cisza, nic się nie działo, aż w końcu we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Nintendo pozwało twórców Palworlda za naruszenie patentów firmy. Cała sytuacja jeszcze się nie skończyła i sprawa cały czas trwa w sądzie. No ale nie da się odnieść wrażenia, że kogoś tu ewidentnie zabolał sukces innej gry, która w mniejszy czy większy sposób inspirowała
O Boże, serio? Ej, ja w ogóle nie ogarnęłam, że to jest survival. Ej, możemy to w, w pogramy, bo kurde, ja myślałam, że Palworld to jest dosłownie jakaś taka strzelanka. Ja nie wiedziałam, że to jest survival, a to w ogóle teraz z Terrarium coś ma? Można byłoby zagrać kiedyś, ale to tak kiedyś. Nawet nie jest drogie. Nie grałam w to nigdy. Ma polski język. No, żyć nie umierać, nie? Zajebiście.
Wymagania. No i chuj, no i chuj w A M D, nie? No jak zawsze.
się Pokemonami. W każdym bądź razie musimy czekać na dalszy rozwój
I rozwój bazy, no i super, kocham budować rzeczy.
sytuacji. Wróćmy jeszcze na chwilę do pierwszego Switcha. Każdy posiadacz tej konsoli może potwierdzić jej dość miejscami niedbały stan wykonania. Od doku, który rysował wyświetlacz konsoli, przez wyrabiające się szyny, aż po driftujące analogi. Właśnie ten ostatni problem jest chyba jedną z największych wad technicznych całego
I wiecie, jaką ja bym konsolę chciała? Nintendo Wii U. Kurde, ale to nie, to, to, to raczej tak w, w kontekście kolekcjonerskim, nie? Ale Wii U to protoplasta, kurde, tego Switcha, nie? W ogóle w którym roku wyszła ta konsola? W dwa tysiące jedenastym. I na tym, y, jak znacie The Binding of Isaac, nie? To The Binding of Isaac to jest taka śmieszna gra, że ona wyszła na wszystkim. Chwila, mam nadzieję, że to będzie na Wikipedii napisane. Ona wyszła tak, Linuxa, Windowsa, macOS, na PlayStation cztery, na PlayStation Vita, na Nintendo trzy D S-a, na Wii U, na Xboxa One, na iOS-a, na Nintendo Switch, na PlayStation pięć, na Xbox Series X S i na jakiś T V O S. Ta gra, kurwa, wyszła na wszystkim, rozumiecie to? Na wszystkim wyszła ta gra.
urządzenia. Joy-Cony psują się niesamowicie szybko, nawet jeżeli nie grasz na Switchu jakoś dużo.
O Skyrim!
Problem ten jest tak powszechny, że firma zdecydowała się oferować klientom darmową naprawę kontrolerów
Na Androida nie ma? No, akurat nie ma.
nawet po okresie gwarancji. Oprócz tego sam prezes Nintendo, Shuntaro Furukawa, przeprosił za wadę konstrukcyjną. Cała sytuacja
Ej, dobra. Jak już jesteśmy, jak już byłam na Steamie, to sprawdźmy jedną rzecz. Rzecz. Steam Deck. Y, Nintendo Switch kosztuje chyba tam dwa i pół tysiąca złotych, dwa trzy, dwa trzysta, coś koło tego. Za to możecie mieć Steam Decka za lekką dopłatą z O L E D-em, gdzie Switch dwa nie ma O L E D-a. I masz całą bibliotekę ze Steama. Kurde, zamiast jedna gra na Switcha kosztuje z dwieście pięćdziesiąt złotych, a jak kupujesz Steam Decka, to masz trzysta gier ze swojej platformy, ze swojego konta, nie? Ta dwieście pięćdziesiąt, no z trzysta już. Więc Steam Deck kozak. Mu-, muszę się kiedyś zaopatrzyć w to, ale na razie nie potrzebuję.
była też na tyle poważna, że zostały wystosowane w Stanach Zjednoczonych zbiorowe pozwy przeciwko Nintendo.
Bo tak naprawdę Switcha się kupuje tylko dlatego, właśnie dla ekskluzyw-, dla, dla ekskluzywów. Ale najlepsze ekskluzywy na Switcha da się zemulować. Emulacja. Muszę to cicho powiedzieć, bo mnie złapią. Emulowanie, kurwa. Da się zemulować na kompie. Słyszycie?
Które ostatecznie zostały odrzucone. Zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja w przypadku analogów do Switcha dwa, czy też po czasie nie okaże się, że zaczną one driftować, albo kto wie, może pojawi się z nimi inna wada fabryczna. Miejmy jednak nadzieję, że nic takiego nie będzie miało miejsca. W tym filmie nie dałoby się również nie wspomnieć o batalii
Jezu, jak mówiliśmy o Isaacu, nie? To popatrzcie na U I tej Zeldy. No to jest typowy Isaac, nie? No bo no twórca się inspirował tą Zeldą, nie?
Nintendo z emulatorami. Gracze, którzy nie chcieli korzystać z
Za swoje pieniądze czy twoich widzów? Większość za moje.
konsoli firmy, już od jakiegoś czasu ubolewają, bo wielkie N postanowiło pozbyć się programów, które emulowały Switcha. Jeden z nich był chyba jeden z najpopularniejszych emulatorów, czyli Yuzu. W zeszłym roku sieć obiegła informacja, że twórcy Yuzu, czyli Tropic Haze, zostają pozwani za naruszenie praw autorskich oraz za wspieranie piractwa.
Ej, ale w sumie czy sama emulacja jest zła? Ona nie jest zła, to są programy, w sensie, jeżeli pobierasz grę z internetu, to to jest piractwo, a jeżeli masz emulator i masz jakby swoją, swój obraz dysku, to to nie jest jakby problem, nie? Znaczy, wszy-, znaczy większość osób pobiera gry z internetu, nie? Ale emulacja sama w sobie jest legalna, no.
Bo taka ciekawostka, gdyby ktoś nie wiedział, to zeszłoroczną Zeldę Tears of the Kingdom można było ograć za pomocą Yuzu dużo wcześniej niż była oficjalna premiera. Dosłownie, piracka wersja gry była możliwa w całości do przejścia przed legalnymi posiadaczami.
Aha.
Pomińmy jeszcze fakt, że na Switchu działała ona w trzydziestu do dwudziestu F P S-ach, a na emulatorze można było ją odpalić w cztery K i sześćdziesięciu klatkach, co zresztą właśnie ta możliwość grania w gry, które nie wyglądają, jakby
Dobra, to akurat ciekawe. No bo kurde, jakbym chciała zagrać w Bloodborne'a, ja mam kupionego Bloodborne'a, gdzieś tam przede mną jest na półce, ale ja go nie mogę za bardzo na PlayStation cztery grać. I czy coś mi grozi, jak ja wezmę emulator Bloodborne'a, postawię pudełko z tyłu, żebyście widzieli, że mam kupione i sobie pogram? No, coś w tym złego jest. No, no nie, bo mam grę, kurwa, kupioną.
byłyby żywcem wyjęte z PlayStation dwa, było jedną z
Term of use? No tam pewnie jest napisane, że nie można.
najmocniejszych stron emulacji. Zresztą nie jest
Bo może być, że nie możesz poza PlayStation grać. Tylko na P S grasz i po sprawie, no tak też można.
to pierwszy taki przypadek, że wielkie N usuwa programy, które pozwalały na przechodzenie ich produkcji, korzystając z innych urządzeń. Były usuwane emulatory do GameCube'a, Nintendo sześćdziesiąt cztery czy nawet Wii, żebyśmy nie mogli pograć w klasyki firmy. No i właśnie tu bym się trochę doszukiwał głównego problemu, dlaczego gracze korzystają z emulatorów.
No to bez sensu. Chrono Trigger, yes! Mention!
Oprócz zwykłego piractwa, że zagram
Ale akurat z Chrono Trigger jest taka historia, nie? Że jest ta gra na Steamie, na Steamie, nie? Kyrio Chrono Trigger. Ym, ale problem jest taki, że na przykład nie da się tutaj zainstalować spolszczenia i no tę tę grę się lepiej gra na emulatorze po prostu.
Bo też tam ma jakieś tam, jakieś tam, y, wady w sobie ta wersja Steamowa.
W gry, które są ekskluzywne jedynie na daną konsolę, tak, patrzę na ciebie Sony z Bloodborne'em, to pozostaje jeszcze kwestia, że twórcy wcale nie ułatwiają dostępu do staroszkolnych klasyków z PlayStation jeden, N E S-a czy Saturna. Żeby zagrać w legalny sposób w większości z tych gier, jesteśmy zmuszeni kupić starą konsolę i spróbować dorwać w rozsądnych pieniądzach dany tytuł. Więc jedyną
Ale na przykład takie D S, trzy D S albo jakieś inne D, one kurwa są drogie w chuj, nie? Poczekajcie. Ole i Nintendo D S. trzy D S jest chyba taki drogi, nie? On nie widzi ceny, ale to jest tysiąc dwieście. Te starsze chyba nie są aż tak drogie, ale trzy D S jest drogi. trzy D S, bardzo ładna, osiemset złotych. No. Na przykład Nintendo GameCube pięćset, dwieście, a nie, to Switch. Nintendo Wii jest tanie w chuj. Nintendo Wii jest akurat tanie w chuj, dziewięćdziesiąt złotych. osiemdziesiąt pięć powalone. Gdzie jest GameCube, kurwa? sześćset. Większość gier dziewięćset, sześćset, pięćset. No drogie są te konsole, drogie są.
opcją pozostaje emulacja. Dobra, bo to nie jest film o emulatorach, ale jeżeli bylibyście ciekawi rozwinięcia tego tematu, to może coś dla was przygotuję. Jak sami widzicie, Nintendo ma trochę afer na swoim koncie, więc dajcie znać w komentarzach, jakie wy znacie afery związane z japońską
Nie, nie jestem ciekawa. Mm-mm. Nie znam afer, znaczy już znam, bo mi powiedzieli. Y, jakby to jest to samo. Ja nie mam żadnego zdania na jakiś temat, ale jak mi powiedzą, to już nagle mam, no. To nieprawda. W żadnym wypadku.